Tup, tup, tup. Iha!
Siemanko, ja mam na imię Honorata, a dzisiaj w tutorialu pokażę Ci, jak zrobić taką fotomanipulację, stare zdjęcie kontra nowe zdjęcie. Jeżeli temat Photoshopa związany właśnie z pracą filmowca Ciebie interesuje, no to daj koniecznie znać w komentarzu, czy chciałabyś albo chciałbyś oglądać takich, takiego kontentu więcej.
Ok, i ja już jestem w Photoshopie, mam tutaj dwa zdjęcia. W takim razie chwytam je i przerzucam do, do tego zdjęcia i możesz zobaczyć teraz, jaka jest kolosalna różnica, więc ja sobie delikatnie to powiększę, może coś takiego zrobię. Zaznaczyłam, zaznaczyłam zdjęcie, kliknęłam Command T lub Control T na Windowsie. Ok, zaznaczam warstwę tekstową z nowym zdjęciem i ją trochę reskaluję w ten sposób. To, co teraz zrobię, to przerzucę starą warstwę, może jeszcze kliknę dwukrotnie, aby zmienić im nazwę. I w warstwie z nowym zdjęciem po prostu zrobię krycie na, może na początek na sześćdziesiąt procent. Dobra, i teraz to wygląda w ten sposób. Przybliżę sobie podgląd. Ok, i teraz to, co muszę zrobić, to dopasować sobie tutaj elementy ze zdjęcia tego, którym poruszam, do zdjęcia tego, co jest na dole. Jeżeli boję się, że przez przypadek przesunę to zdjęcie na dole w ten sposób, to mogę, to mogę starą warstwę po prostu zaznaczyć i kliknąć tutaj kłódkę. To jest wersja ta najnowsza jakby co Photoshopa dwa tysiące dwudziestego drugiego. I to, co teraz zrobię, to uruchomię narzędzie do edycji reskalowania tego zdjęcia. Już się uaktywniło, o czym świadczą tutaj te punkty niebieskie. Kliknę prawym przyciskiem myszy i wybiorę perspektywę. To nasze nowe zdjęcie, ono się kładzie ku górze, więc po prostu muszę zmienić perspektywę obecnego zdjęcia i spróbować przechylić te linie, które były pochylone wcześniej, aby były bardziej pionowe. I myślę, że takie pochylenie wystarczy. No to teraz ponownie uruchamiam funkcję edycji, reskalowania. Tym razem wybieram prawym przyciskiem, klikam i wybieram zniekształć. I to mi pozwala zniekształcać obraz w ten sposób. Po prostu chwytając za kolejne rogi lub krawędzie, mogę tym obrazem manipulować. Ja cofnę to i dla mnie najważniejszy będzie ten budynek, tutaj główny na środku, no i te wieże tej katedry czy tam kościoła. Dobra, wrócę krycie, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ok, i teraz tak jak możesz zobaczyć, na przykład ta ściana tutaj w nowym zdjęciu jest wydłużona, jest inaczej wygląda niż ta ściana tutaj, co oznacza, że już tutaj mamy inną perspektywę. Ok, to teraz zaznaczę moje nowe zdjęcie i wejdę do filtry, filtr kamera R A W, żeby trochę poprawić to zdjęcie.
Klikam OK. Zmiany się tutaj nadpisały i teraz zrobię to samo dla starego zdjęcia. Jeszcze może kliknę dwukrotnie w kłódkę, żeby ją zdjąć. W takim razie teraz ustawię kadr mojego zdjęcia, więc wchodzę tutaj w ikonkę kadrowania, wybiorę szesnaście na dziewięć i dopasowuję tutaj kadr do mojego materiału na zdjęciu. Ja bym nie chciała tracić jeszcze tutaj tej wieży, więc myślę, że po prostu usunę proporcje stąd. Po prostu zaznaczyłam je i skasowałam i sobie wydłużę to zdjęcie. Klikam Enter, aby zatwierdzić te zmiany. I to, co teraz zrobię, to zaznaczę nowe zdjęcie. Kliknę tutaj w maskę. Ten element tutaj, taka biała kartka informuje nas o tym, że mamy utworzoną maskę. I jeżeli wybierzemy narzędzie brush, czyli pędzel, i zacznę mazać po moim zdjęciu, to możesz zobaczyć, że jakby wymazuję to zdjęcie, na którym jest maska. Jest to możliwe tylko dla kolorów czarnego i białego, czyli litera D resetuje te kolory, mogą być ustawione na jakieś różne, litera D reset, litera X je zamienia, czyli jedno wymazuje, a drugie cofa to wymazanie. I cały myk polega na tym, żebym sobie wymazała odpowiednią część tego, tego zdjęcia. Ja bym chciała to zdjęcie zrobić w ten sposób, aby tutaj, gdzie jest ten dach ukośny, żeby do tego momentu w ten sposób zrobić tą maskę, bo my teraz maskujemy, i tutaj do tego filaru w ten sposób. Ale możesz zobaczyć, że jest takie twarde przejście między, między nowym zdjęciem a starym zdjęciem i za to odpowiada twardość naszego pędzla. Kliknę prawym przyciskiem myszy i teraz twardość jest na sto procent. Jeżeli dam twardość na zero i znowu coś zamarzę, to zobacz, jaka jest tutaj różnica między jednym obrazem a drugim. Czyli dzięki twardości pędzla możemy sobie dopracować um, ten obraz, aby on wyglądał faktycznie milej dla oka, bo te twarde przejścia nie zawsze są dobre. Tutaj widać dzieci, ja nie chcę dzieci, więc klikam X i po prostu je wymażę w ten sposób. Kwadratowym i lewym nawiasem możemy zwiększać i zmniejszać wielkość pędzla. Do tworzenia takiej maski może się przydać jeszcze krycie, czyli moc tego pędzla. Dobra, prezentuję. Teraz jest na sto procent, klikam i wymazał taki obszar. Teraz krycie zmniejszę na dwadzieścia pięć procent, klikam i wymazał mniej, czyli to jest po prostu intensywność pędzla.
Ok, i myślę, że takie zdjęcie jest dla mnie w porządku. W takim razie klikam plik, eksportuj, eksportuj jako. Wybieram J P E G, to mi pasuje, jakość świetna i daję eksportuj. Jeszcze mu muszę nadać nazwę. I teraz moje zdjęcie prezentuje się w ten sposób. Co jeszcze mogę zrobić, to spróbować jakoś może jeszcze pokolorować, ale do tego użyję aplikacji Lightroom. Ok, to jest zdjęcie przed koloryzacją, a to jest zdjęcie po koloryzacji. Oczywiście kolory tutaj się drastycznie zmieniły, jednak mi się to podoba, więc tak to zostawię.
Ok, w tym odcinku to już wszystko i widzimy się w kolejnym. Cześć!